Dalszy ciąg porównania sanatorium, słuchajcie. Pierwsze chciałam powrócić jeszcze do pokoju. No to, że urzekło mnie dwie półki pod prysznicem, super. No nie ma półki pod lusterkiem nad zlewem. Byłam, bo zostały tylko kołki, ale dwie półeczki pod prysznicem super. Mimo że mało szafek, że jedna szafa tylko, tak naprawdę z jedną półką, ja to nazywam na buty, no i szafka nocna i szafka nad łóżeczkiem. Obstawny na jedną osobę wystarczająco na 3 tygodnie jest spoko. No to nie urzekło mi to, że w całym pomieszczeniu są tylko dwa włączniki prądu. Już Wam pokazuję. Tu jest włącznik prądu. No okej, że jest tu, no bo jest pod telewizor, ale głowę łóżkową mam w drugą stronę. A tutaj jest tylko włącznik światła, bo jest światło, lampeczka. No i drugi włącznik prądu, słuchajcie, jest tu, gdzie lodówka. Okej, też się zgodzę tu. No akurat jest lodówka tu. No ale powiem Wam, że tak trochę nieobstawnie, bo no, przy łóżku nie ma żadnego prądu. Jeszcze jeden prąd powinien być przy łóżku. Co prawda tu jest podwójny i tu też jest podwójny, więc tu podłączam albo telefon, albo zegarek. No i tu podłączam albo telefon, albo zegarek. Ja zawsze mam ze sobą, słuchajcie, złodzieja, więc mogę też podłączyć pod jedną i sobie podłączyć obydwie rzeczy jednocześnie. No ale jak ktoś nie ma, no to tak. No to tyle na temat. A propos pokoju jeszcze mi się przypomniało. Więc, no jeszcze pani sprzątająca. Jest jedna pani na korytarzu. Dziś jest poniedziałek, od dziś się zaczęło. Dzisiaj było sprzątane, więc nie wiem, dam Wam znać, jak to jeszcze w tygodniu wygląda. Czy codziennie, czy to drugi dzień, czy dwa razy tylko i potem już na weekend. No, dam Wam znać. Także na razie pani sprzątająca jest jedna. Przy okazji się dowiedziałam przypadkiem, że ma na imię Monika. Czy jest miła? No ja zapytałam tylko, czy mogę z tego zestawu kołdrę zabrać, bo było dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo zimno. A właśnie a propos, widzicie, już się miałam rozłączyć, a sama się naprowadziłam na to. Słuchajcie, pierwsza noc. Wiadomo, że zawsze pierwszą noc się słabo śpi. Przynajmniej ja tak mam od pierwszego pobytu, czyli 15 lat temu. Zawsze tą pierwszą noc mam taką słabą. Drugą troszkę lepiej, a już potem to już usypiam. No i każdej nocy jest coraz lepiej. No a teraz tej nocy, słuchajcie, nie spałam nie dlatego, że budził mnie szum fal morskich, bo pokój dostałam z drugiej strony morza. Pani mi obiecywała, że dostanę po stronie morza, no ale też obiecywała mi, że będzie na czwartym piętrze, no a mam na ósmym, jak zresztą od początku ja chciałam.
No i co? I tak wiało, słuchajcie, w nocy. Od strony morza nie wiało wcale. Zresztą jak byłam gdzieś na spacerze, to idąc nad morze chciało mi urwać głowę i przestawić mnie. Ja swoje gabaryty ważę, słuchajcie, ale no normalnie nie mogłam ustać nogami.
O co chodzi, synu?
Dochodząc do morza, do plaży, parę metrów przed piaskiem,
Nie jestem gotowy. Nie przygotowywałeś się do tego przez całe życie.
wiatr znika, w sensie on tam zostaje, ja wchodzę na plażę nad wodą, nie ma w ogóle wiatru.
Nie ćwiczyłeś, nie uczyłeś się
No i oni właśnie od te pokoje mając od strony morza nic nie słyszeli, znaczy nie mieli w ogóle wiatru, a ja miałam z tej strony tak bardzo duży wiatr, że normalnie, słuchajcie, myślałam, że wywali mi okna.
Nie trenowałeś. Nie jestem gotów żyć bez ciebie.
Naprawdę, pierwszy raz coś takiego przeżyłam.
Mężczyzna, który nie przygotował dzieci na swój śmierć, zapadł jak ojciec.
Mam nadzieję, że już więcej nie będę musiała. No i
Czy ja cię zawiodłem?
któreś sanatorium z rzędu drugie, bo jeszcze było w Mewie.
Nigdy.
Za pierwszym razem, jak byłam w Mewie, był właśnie wywietrznik w oknie.
Powiedz, jak najlepiej popełnić fakalę.
Ja sprzedaję okna, więc wiem, że wywietrznik to jest miecz obusieczny i po prostu
Chcę być wielkim. Jak najlepiej. Czeka cię walka. Otocz się ludźmi, którymi możesz myśleć.
no, wywietrznik wywietrza, wpuszcza zimne powietrze do środka, ale właśnie wpuszcza zimne powietrze do środka, a jak mocno wieje, to w pokoju jest po prostu zimno.
Jesteś dobrym człowiekiem o dobrym sercu. I trudno ci będzie płakać.
No i słuchajcie, kaloryfer grzał.
Oddychaj.
No te w sanatorium kaloryfery to tak grzeją, wiecie, na 3 to tak, znaczy one są na 5 rozkręcone, a grzeją tak na 3.
Oddychaj, Chuck. Oddychaj.
Ale mi jest zawsze gorąco i ja za tym razem, ja słuchajcie, 14 lat ze sobą brałam mały kocyk i ciepłą piżamę.
Mój ojciec na
Za tym razem ani kocyka nie wzięłam, ani ciepłej piżamy, słuchajcie. I tak mocno wiało, o tą szybę się rozbijało i wciągało ten wywietrznik, to zimne powietrze lodowate, wciągając je do pokoju. Słuchajcie, było tak zimno, że ja wzięłam właśnie, dobrze, że pani nie zabrały mi tej kołdry, bo ja bym umarła, słuchajcie, i dziś bym nie wstała. No po prostu zamarzłabym, w sensie, że mój kręgosłup by dostał po nerwach i no nie wiem, czy bym wstała dzisiaj. Słuchajcie, miałam na sobie piżamkę, no sukienkę, tak, bo ja śpię w sukienkach. To w międzyczasie założyłam, słuchajcie, grube dresy. Założyłam górę, słuchajcie, dresy normalne, chciałam powiedzieć, że normalne spodnie od dresów, grubą bluzę taką, wiecie, na górę. Opatuliłam się w pierwszą kołdrę, na kołdrę położyłam koc, bo jest koc. I jeszcze wzięłam właśnie z tej wyprawki mężowej, co nie został na noc, przykryłam się trzecią warstwą. Słuchajcie, i wcale za ciepło mi nie było. Także naprawdę bardzo, bardzo zimno było. Potem jeszcze wpadłam na pomysł, może przypóźno właśnie wpadłam, żeby się tak ubrać, bo już byłam zmarznięta. Ale potem wpadłam jeszcze na pomysł, bo wzięłam ze sobą taki mały ręcznik, no taki 50 na 70, to ten z tych średnich. I słuchajcie, po prostu włożyłam sobie na lędźwiówkę w spodnie i tak spałam. Było mi cholernie niewygodnie, było mi bardzo zimno, ale po prostu trochę, wiecie, no organizm troszkę się spiął, bo no, był już ocieplany z każdej strony. Także no przeżyłam coś strasznego i nie omieszkałam to zwrócić uwagę po prostu schodząc do recepcji i powiedzieć, że w tym i w tym pokoju jest po prostu bardzo zimno, jak wieje wiatr. Także panie miały takie miny, jakby wiedziały, że za każdym razem jest ten problem. Nie wiem, powinni pomyśleć coś o, nie wiem, o podwójnych oknach po prostu od tej strony. Albo, no nie wiem, no cokolwiek. No dziwnie, dziwnie się czułam. I po prostu, słuchajcie, przepraszam, po prostu bałam się, że wywali mi okno. Jak wywaliłoby mi okno, to musiałam się spakować, a no nie chciałam tego. Także takie na razie spostrzeżenia. Chyba więcej nie będzie, bo tylko tyle, co miałam do powiedzenia. Do zobaczenia, do jutra, pa pa.